Nie da się ukryć, że z roku na rok dostajemy coraz więcej produkcji na rynku gier. Poznanie zatem chociaż połowy staje się mrzonką, na którą nie starcza nam zwyczajnie czasu i to o ile w tej studni z powoli rozmywającym się dnem będziemy widzieli jeszcze o ich istnieniu. Parę tytułów na pewno łatwo zapamiętać, czy to przez historię, reklamę, dźwięczną nazwę lub specyficzny pomysł na gameplay. Jednak kolejny napływ treści i informacji stopniowo osłabi naszą pamięć w tej kwestii. Co zatem z grami, w które jeszcze nie tak dawno zagrywaliśmy się, a nie możemy zaliczyć ich jeszcze do końca do kategorii retro? Gdy promocja zrobiła swoje, cena wyraźnie spadła, a informacje na ich temat dotyczą jedynie kolejnych łatek, wyprzedaży lub krótkich wspomnień twórców przy informacjach z branży. Jak się zestarzały? Czy zostały naprawione? I najważniejsze, czy nadal można się przy nich świetnie bawić i warto wracać? Zainteresowani? W takim razie zapraszam Was na recenzję po recenzjach. Hej, z tej strony Wicjan. Kojarzycie może Toma Clancy'ego, będącego autorem kilku naprawdę świetnych technothrillerów i powieści sensacyjnych? Tak jak chociażby Polowanie na Czerwony Październik, które swoją drogą szczerze polecam. Jego nazwisko zdobi jednak nie tylko napisane powieści, a również kilka uznawanych i cenionych serii gier należących w tym momencie do Ubisoftu. I dziś chciałem przedstawić wam jedną z nich, a dokładniej prawdopodobnie najlepszą odsłonę Splinter Cell z podtytułem Chaos Theory. Na ten moment seria ta jest, mówiąc wprost, wrzucona do szafy. Mimo zapowiedzi prac nad odświeżeniem około trzech lat temu, jednak od tej pory nie ujawniono wiele więcej informacji i od jedenastu lat nie doczekała się kontynuacji. Czy mimo to mamy tu do czego wracać, a tytuł nadal jest w stanie zachwycić i przyciągnąć oko skradanka akcji? Pozwólcie, że zacznę od samej historii, jako że cała seria przedstawia misję amerykańskiego agenta specjalnego tajnej agencji N S A, inaczej zwanej trzecim eszelonem, Sama Fishera, który pod osłoną cienia infiltruje i wypełnia szpiegowskie zadania, gdy potrzebna jest dyskrecja z odrobiną finezji. Sama organizacja zajmuje się rozwiązywaniem nie do końca jasnych spraw, wykrywaniem wrogów oraz rozprawianiem się z nimi w razie konieczności. Klimat za to jest żywcem wzięty wprost z twórczości wspomnianego Toma Clancy'ego i mimo że czytałem jedynie kilka opowiadań, to czuć tutaj siłę powoli rosnącego napięcia politycznego znaną z jego dzieł. W ramach omawianej trzeciej odsłony poznamy za to historię powoli wyłaniającego się spisku, który zaczyna się od niepozornego porwania jednego z amerykańskich inżynierów mających informacje, które w nieodpowiednich rękach mogą być niebezpieczne. Przygodę więc zaczniemy od misji ratunkowej. Szybko jednak pojawią się komplikacje i coraz więcej pytań, a rosnące napięcie między Koreami, Japonią i U S A tworzy niepokoje i presje, które sprawiają, że nikomu nie można ufać, gdyż nawet przyjaciele mogą okazać się wrogami. Fisher za to będzie musiał skrzętnie lawirować w tym konflikcie, by go nie eskalować, powoli uzyskując kolejne odpowiedzi i wstrzymując się w niektórych sytuacjach od używania zabójczego podejścia, zależnego od decyzji gracza. Niestety zbyt wiele wyborów moralnych tutaj nie doświadczymy, a szkoda. Jeśli jednak mało będzie wam przygód Sama i lubicie czytać, to powstało kilka noweli o jego innych zadaniach, również czerpiących garściami z gier i dodających trochę więcej do sylwetki tej postaci. Co jednak mogę wam powiedzieć o samym początku produkcji, czyli dwa tysiące piątym roku, w którym się ukazała? Już wtedy została uznana za jedną z najlepszych gier stealth action obecnych na rynku. Głównie dlatego, że zaoferowała duże usprawnienie nie tylko względem poprzednich dwóch części, ale również wyznaczyła nowy kierunek wirtualnego skradania, którego nie zobaczymy w zbyt wielu innych produkcjach. Chociażby dynamicznie reagujące na zmiany środowiskowe A I, którego rola nie ogranicza się tylko do patrolowania okolicy, A zwraca ona uwagę na wszelkie ślady naszej obecności, od zgaszonych świateł po dźwięki kroków. Zaś w trakcie walki jest w stanie bardzo szybko nas wyeliminować, jeśli tylko nie zareagujemy odpowiednio szybko. Sama gra żartuje też z samej siebie, gdy poprzednie odsłony kończyły zadanie niekiedy po jednym alarmie, stwierdzając, że to wcale nie jest gra komputerowa. Tutaj więc alarm nie kończy misji, a sprawia, że jest ona trudniejsza, zmieniając równocześnie zachowanie i wyposażenie przeciwników, którzy nie dość, że będą stale czujni, to ubiorą jeszcze dodatkowe warstwy pancerza. Gdy sam po raz pierwszy zobaczyłem demo tej produkcji dodawane wówczas do Nudli, byłem pod dużym wrażeniem zabawy światłocieniem i skokiem jakościowym względem poprzedniczki, a obie gry dzieliło naprawdę niewiele, bo tylko rok. W owym czasie chwalono również grafikę, która nadal prezentuje się nad wyraz dobrze, a gra obsługuje również wysoką rozdzielczość, co w sumie nie powinno dziwić, gdyż w zespole był jeden z twórców chipu Nvidii. Widać również, że twórcy w miarę możliwości uczynili grę otwartą piaskownicą, gdzie przy odrobinie spostrzegawczości szybko znajdziemy kilka dróg do celu, a wielopoziomowe skradanie dopełni dzieła, szczególnie gdy uda nam się uniknąć wykrycia kilka centymetrów od przeciwnika lub wykonamy wcześniej zaplanowaną akcję specjalną. Chociaż tutaj, jeśli zdecydujecie się na tytuł, przestrzegam, żeby się rozglądać, gdyż bardzo łatwo można nie zauważyć prostszej drogi do celu w oblanych mrokiem lokacjach. Co jednak z pozostałymi elementami gameplayu poza dobrym A I i skradaniem z dostosowaniem tempa poruszania się? Przede wszystkim na duży plus zasługuje dosyć zróżnicowany wybór wyposażenia szpiegowskiego, w którym znajdziemy różne nasadki do naszego karabinu, od klasycznych kamer samoprzylepnych do amunicji obezwładniającej lub jeszcze bardziej zabójczej. Pistolet za to jest w stanie zakłócać działanie wszelakich urządzeń elektronicznych przez pewien czas, co sprawia, że również w ten sposób możemy szybko czmychnąć przed siebie lub odwrócić uwagę wrogów. W razie potrzeby możemy również korzystać z granatów lub charakterystycznych gogli noktowizyjnych, będących już wizytówką serii, jeszcze bardziej podkreślających status tajnego agenta. Całość dopełniają akcje specjalne, jak na przykład przesłuchiwanie przeciwników wraz z nożem bojowym dodanym w tej odsłonie. Chociaż muszę przyznać, że animacja ogłuszania wygląda tutaj dosłownie jak sprzedawanie liści, co wygląda dosyć komicznie. Co prawda to wszystko może brzmieć trochę przytłaczająco, ale każdy aspekt gry wytłumaczono za pomocą krótkich filmów szkoleniowych, które dają pełny obraz tego, co czeka nas na drodze do tajnego agenta. Dlatego ta odsłona jest przyjazna dla nowych odbiorców nawet dziś. A jeśli będzie wam mało, znajdziemy tutaj również pełny tryb co-op, dający kilka misji dziejących się równolegle do głównej historii. Niestety tryb ten działa obecnie jedynie na lanie, jednak jest dosyć miłym dodatkiem, o ile mamy z kim zagrać. Chociaż misje w nim nie umywają się do tej z kampanii solo. W grze znajduje się również oddzielny tryb multiplayer, gdzie wcielamy się w szpiegów i najemników. Grałem w niego paręnaście lat temu i był naprawdę ciekawą wariacją gry wieloosobowej, jednak biorąc pod uwagę wyłączenie serwerów gry, zostawiam wam tą informację jako ciekawostkę. I mimo tych wszystkich zalet muszę się przyczepić przede wszystkim do długości samej gry, gdyż gdy fabuła zaczyna się rozkręcać, tak naprawdę po chwili dotrzemy już do napisów końcowych i zależnie od stylu, jaki preferujemy, będzie to nadal jednocyfrowa liczba godzin. Odbije się to szczególnie na innych aspektach produkcji, jak chociażby brak większych wyborów moralnych czy wspomnianych konsekwencji stylu gry, poza wynikiem na koniec misji. Co trochę mi tutaj nie pasuje, gdyż w pewnym momencie szef głównego bohatera Lambert skrytykuje nasze działania i tak nie dostaniesz za to medalu, zaś sam mu odpowiada, medale nie pozwalają mi spać w nocy. Większej ilości właśnie takich dialogów lub elementów mi tutaj brakuje. Tym bardziej, że tu stawiam na dosyć realistyczne podejście do sprawy.
Kolejno, jeśli dojdzie do wymiany ognia, to sterowanie staje się dosyć toporne i wolne. A że w wielu miejscach gra jest zwyczajnie liniowa, to podkopuje to trochę dobre wrażenie z początkowych, bardziej otwartych lokacji. Z technikaliów za to, na niektórych ustawieniach cieniowania światło nie zawsze wyświetlało mi się poprawnie, chociaż to akurat można łatwo zmienić. To, czego jednak nie zmienimy, to dubbing, który przy niektórych postaciach brzmi niczym rozmowa dzieci bawiących się w dorosłych i może trochę wybić z rytmu, gdy stopimy się z cieniem. Na szczęście dotyczy to głównie postaci drugoplanowych, chociaż i Fisher zdaje się być czasem bardziej zmęczonym agentem, czego nie słychać w angielskiej wersji.
Nie są niebezpieczne. Nie idę dalej. Dobra, rób jak chcesz.
A gorszy jest tylko kłamca. Ty wydałeś rozkaz, a teraz za to zginiesz. Proszę!
Ośni, mój Boże. Wiem, że ma koneksję, ale...
Ta, znamy go bardzo długo. Dobrze nas traktuje.
W tym momencie zwykle mówię o losach twórców, jednak zakładam, że większość z was wie o tym, co oferuje Ubisoft Montreal. Studio jednak przewinie się na pewno w jeszcze nie jednym materiale, dlatego dajcie znać, czy chcecie, bym następnym razem więcej o nim powiedział. Co jednak z samą franczyzą Splinter Cell? Jako że to bardziej niszowa seria, to przy bardzo dobrej sprzedaży Chaos Theory około dwa i pół miliona kopii w ciągu pierwszych tygodni od wydania, a potem kolejnych milionów po latach, doczekaliśmy się kilku kolejnych odsłon na różne platformy. Jednak próby usilnego dostosowania się do większego grona odbiorców nie pomogły zbytnio marce, aż w końcu tabelki w Excelu przestały się zgadzać i seria trafiła do pudełka z napisem na później. W tym w niemal żadnej kolejnej części nie doświadczymy tego samego uczucia bycia mrokiem w mroku, a wspomniane odświeżenie prawdopodobnie czeka podobny los co Piasków Czasu, czyli bycia w deweloperskim piekle. Fanom więc pozostaje mieć jedynie nadzieję, że pewnego dnia doczekają się kontynuacji i wiem, że te słowa mogą być dosyć brutalne, ale sam Ubisoft pokazał niejednokrotnie, jak traktuje swoje stare i cenione marki. A i tak tylko przypomnę, oni mają środki i ludzi, żeby naprawdę dowozić takie projekty w krótkim czasie. Co szczególnie rzuca się w oczy, gdy sam Fisher zawitał przez ostatnie lata jedynie jako operator do Rainbow Six Siege i zestaw przedmiotów kosmetycznych w The Division czy Ghost Recon. I jeszcze powiem wam jedną ciekawostkę. Wersje gry na P S dwa różnią się niekiedy od odpowiedników na innych platformach, dlatego jeśli znacie już tę produkcję, może znajdziecie tu coś nowego. Jak więc gra radzi sobie dzisiaj? Przede wszystkim to nad wyraz przyjemne doświadczenie pełnego skradania, którego nie doświadczymy w innych produkcjach tego typu. Jeśli zatem czujecie, że chcielibyście wcielić się w postać tajnego agenta działającego w cieniu, jest to świetna pozycja również dla nowych odbiorców mimo upływu dziewiętnastu lat od premiery. Co prawda wspomniane wady mogą nie brzmieć zbyt zachęcająco, ale sądzę, iż przy zgrabnym i całkiem przyjemnym doświadczeniu, jakie oferuje, jest to nadal jedna z najlepszych gier stealth action, jaka powstała do tej pory. Oceny recenzentów z Metacritica wynoszą dziewięćdziesiąt cztery, podobnie z ocenami graczy, które są jedynie trochę niżej. I szczerze dziwiłem się, że nie znalazłem zbyt wiele słów krytyki na tę produkcję. Sam ogólnie całą grę oceniam na ósemkę, jeśli jednak miałbym ocenić ją przez pryzmat skradanek, to spokojnie zyskałaby dziewiątkę. Podejrzewam, że ocenicie ją całkiem podobnie i polecam ją każdemu fanowi wirtualnego skradania oraz powieści szpiegowskich. Widać, że twórcy zrealizowali tutaj swoją wizję agenta wyłaniającego się z cienia i to bez wątpienia przykuwa do tej produkcji najbardziej nawet dziś, gdyż jest to po prostu dobra gra. Jeśli spodobał Ci się materiał i chcesz zobaczyć więcej lub pozostałe części cyklu Splinter Cell, nie zapomnij zostawić po sobie śladu. A póki co, do usłyszenia.